Kopiec Wolności to kolejny po Zamku Królewskim zabytek, który jest dla Poznania jak fatum. Na renowację zbudowanego przez poznaniaków w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku wzgórza brakuje pieniędzy. Trwają też spory o własność gruntu, na którym stoi. I dlatego rozpoczęta dwadzieścia lat temu odbudowa kopca toczy się ślimaczym tempem. Czy zburzony w trakcie drugiej wojny światowej zabytek wróci na stałe na mapę Poznania? Chce to zrobić Komitet Założycielski Stowarzyszenia Kopiec Wolności.
Symbol dopiero co odzyskanej wolności. Tak kopiec wyglądał przed wybuchem drugiej wojny światowej. Na razie otoczenie kopca ma niewiele wspólnego z wolnością i to stowarzyszenie chciałoby zmienić.
Żeby to była budowla w zieleni, żeby to była budowla otwierająca widok na piękną panoramę Poznania, aby wejście było pokryte naturalnym kamieniem, aby być może pojawiały się tam się tablice z napisem wolność w najróżniejszych językach świata.
Ale by widok z kopca był bardziej okazały, powinien być on wyższy o dziewięć metrów.
Udało im się.
Członkowie Stowarzyszenia Kopiec Wolności chcą, by pieniądze na jego odbudowę wpłacali Wielkopolanie. Dlatego stowarzyszenie chce być organizacją pożytku publicznego. Wtedy każdy mógłby jeden procent ze swojego podatku dochodowego przeznaczyć na odbudowę kopca.
Wśród osób założycieli są, delikatnie rzecz ujmując, ludzie, którzy już dzisiaj deklarują swoją pomoc materialną, niematerialną. Na pewno będziemy starali się o pozyskanie pieniędzy z Unii Europejskiej.
Żeby móc lepiej zająć się w przyszłości odbudowanym kopcem, stowarzyszenie chciałoby go przejąć na własność. Będzie to możliwe, gdy miasto dogada się z przedwojennym właścicielem gruntu, na którym stoi kopiec, drukarnią i księgarnią Świętego Wojciecha.
A może to mieć miejsce najprawdopodobniej między innymi poprzez takie rozwiązanie jak zamiana gruntu pomiędzy dzisiejszym właścicielem, czyli drukarnią i księgarnią Świętego Wojciecha, a zarządem miasta gruntu na przykład pod budowę kościoła.
Kopiec Wolności wznoszono w Poznaniu przez trzy lata, od marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Powstał za dobrowolne składki mieszkańców Poznania. Zburzyli go Niemcy w trakcie drugiej wojny światowej. Kopiec zaczęto społecznie odbudowywać dwadzieścia lat temu.